Rusza jeden z największych konkursów na dofinansowanie działań bezpośrednio wspierających osoby niepełnosprawne. Dzięki oszczędnościom z zadań infrastrukturalnych samorząd województwa zwiększył pulę środków na ten cel aż o 900 tysięcy złotych.
34 projekty, niektóre z nich za chwilę poznamy. Same środki mogą być przekazywane na wsparcie zadań realizowanych przez instytucje pozarządowe, skierowanych na rzecz osób posiadających orzeczenia niepełnosprawności oraz członków ich rodzin, opiekunów, kadry, wolontariuszy bezpośrednio zaangażowanych w proces rehabilitacji.
Wśród proponowanych zadań mogą się znaleźć m.in.
Takim celem tych środków pomocy to zobowiązanie konstytucyjne państwa do tego, żeby pomagać osobom niepełnosprawnym, nie mogłoby być dobrze realizowane.
rehabilitacja, poradnictwo, działania edukacyjne i integracyjne oraz szeroko rozumiana aktywizacja zawodowa i społeczna. Organizacje ponoszą w nich jedynie 10% wkładu własnego i nie obowiązuje ich ograniczenie kwotowe.
Także cieszę się, dziękuję jeszcze raz wszystkim organizacjom, wszystkim wolontariuszom, którzy działają na rzecz osób niepełnosprawnych.
Jednak na przygotowanie zgłoszenia i jego realizację mają niewiele czasu. Wnioski do Urzędu Marszałkowskiego można składać tylko do 18 sierpnia.
Obiad oni sobie zjedzą, bo takie już instytucje później już się kończy rajd. Więc kwoty nam są naprawdę potrzebne i